W głębi stuwiekowego lasu mały chłopiec o imieniu Krzyś przeżył z przyjaciółmi wiele niezapomnianych przygód. Pewnej wyjątkowo ciemnej nocy Kubuś szykował się do łóżka, kiedy nagle usłyszał, że ze stuwiekowego lasu dochodzą niepokojące dźwięki. Jeden z nich był chyba tuż za drzwiami chatki.
Czy to ty, prosiaczku?
Kubuś był odważnym małym misiem, więc postanowił otworzyć drzwi.
Hej, jest tam kto?
O! Cześć! <laughs> Jestem tygrys.
Przestraszyłeś mnie.
<laughs> Wszyscy się boją tygrysów. Ha, a ty to kto?
Kubuś.
O, Kubuś. <laughs> Jasne. Co to jest Kubuś?
Siedzisz na nim.
Tak? O, bardzo mi miło. Jestem tygrys.
A co to jest, tygrys?
<laughs> Ma tygrys powody do dumy i wartość swą dobrze on zna, bo całe ciało ma z gumy, na dole sprężyny on ma. Gdy skacze bryka i wiruje, braknie mu aż tchu. Szaleje ze szczęścia, bo widzi i czuje, że nie ma równych mu. Nie ma równych mu.
A co to jest to tam?
A? Ojej, ojej.
On mi wygląda na tygrysa.
To niemożebne. Jestem jedynym tygrysem. Tak go popędzę, że aż pogubi pręgi. <laughs> I poszedł sobie.
Tak, ale kawałek został. To już możesz wyjść, tygrysie. Tygrysie,
Cześć! <laughs> Mówiłem już, że jestem głodny.
chyba nie masz apetytu na miód.
Pysznościowo to tygrysy lubią najbardziej.
Tego się właśnie bałem.
Tygrysy nie lubią miodu.
Mówiłeś, że lubią.
To okropne, lepkie paskudztwo lubią tylko słasice i łonie.
O, a co co one robią?
Nic takiego, kradną miód.
Kradną miodek?
Absolutnie. No, muszę fikać dalej. Ma tygrys powody do dumy, bo całe ciało ma z gumy. Gdy skacze bryka i wiruje, braknie mu aż tchu. Szaleje ze szczęścia, bo widzi i czuje, że nie ma równych mu.
Tak oto Kubuś poznał swojego dobrego przyjaciela tygrysa. Razem przeżyli wiele przygód, a niektóre z nich na pewno zobaczymy.